Bardzo proszę, pan radny Sokołowski i przypominam o dyscyplinie czasowej. Kolejka oczekujących do zabrania głosu jest bardzo długa.
Panie prezydencie, szanowna Rado, szanowni państwo, uczniowie, absolwenci, grono pedagogiczne. Chciałbym odnieść się merytorycznie do tego, co pan prezydent powiedział. Przeanalizowałem sobie w miarę tego krótkiego czasu te decyzje, które dostała szkoła, które dostał do wiadomości prezydent miasta. Podobnie jak pan prezydent, również jestem osobą, która posiada pewne fachowe przygotowanie z tej dziedziny. Od kilkunastu lat pracuję w branży gospodarki nieruchomościami. Sam na co dzień w swojej pracy zawodowej również z tego typu dokumentami, jak te decyzje, się spotykam. Chciałbym Państwa jednak mimo wszystko troszeczkę uspokoić, bo odnoszę wrażenie, że tutaj się wprowadza zupełnie niepotrzebnie element jednak pewnej paniki i pewnego nacisku, który nie jest potrzebny. Decyzja numer 38, czyli ta pierwsza decyzja, o której powiedział pan naczelnik Wydziału Inwestycji, zawierająca 13 punktów, jest decyzją, w której każdy z tych 13 punktów ma termin wykonania do 31 sierpnia 2016 roku, czyli grudnia, przepraszam, czyli mamy na to ponad półtora roku. Ponad półtora roku, tam rzeczywiście są sprawy wymagające być może dużej pracy, ale mamy na to półtora roku. Terminologia użyta w decyzji, czyli że jest obiekt zagrażający życiu, to jest po prostu terminologia używana w tego typu decyzjach, więc to jest pewnego rodzaju zwrot. No, ma on swoją wagę oczywiście, natomiast proszę go czytać w zestawieniu łącznie z tymi terminami. To nie znaczy, że tam trzeba uciekać na hura w ciągu 2 dni. To jest po prostu tego typu zapis. Jeśli chodzi o drugą decyzję, numer 39, tam 5 pierwszych zapisów to są rzeczywiście zapisy, które można zrealizować w tempie bardzo szybkim. Myślę, że to tak naprawdę, w ogóle ja się dziwię, że akurat w tej kwestii to my tutaj taką szeroką dyskusję prowadzimy, bo jeśli chodzi o tą drugą decyzję, to są sprawy, które myślę dyrektor szkoły, sprawny dyrektor szkoły jest w stanie zrealizować w ciągu 2-3 tygodni czasu, bez angażowania nawet w tą sprawę tak szerokiego grona. Dwie pozostałe kwestie za chwilę omówię, bo to jest, myślę, kwestia też wynikająca z pewnego zaniedbania, które miało miejsce w przeszłości i które to zaniedbanie po prostu należy w tej chwili w jakiś sposób wyprostować. Natomiast ja bym chciał oddzielić parę spraw, ponieważ tu mamy bardzo duży szum informacyjny w całej sprawie Słowackiego. Ja ten szum informacyjny właściwie od początku wyczuwam. Natomiast spróbujmy sobie te sprawy w jakiś sposób uporządkować. Ja bym chciał oddzielić tak. Po pierwsze, realizację zaleceń wynikających z decyzji straży od samego faktu remontu. To są, proszę Państwa, dwie różne sprawy. Jeśli chodzi o tą realizację zaleceń, które trzeba zrobić na już, to można je zrobić po prostu na już. Szkoła może nadal funkcjonować, natomiast do remontu można się przygotować, tak? Nawet w tej pierwszej decyzji jest termin 31 grudnia 2016 roku, a zatem moim zdaniem, czy w moim przekonaniu, szkoła może spokojnie funkcjonować przez najbliższy rok szkolny 2015-2016. Rada Miasta Częstochowy i przede wszystkim prezydent miasta Częstochowy może przygotować w tym momencie, że tak powiem, harmonogram prac, zgłosić to do budżetu miasta na rok 2016 i w roku 2016 zgodnie z wymogami wynikającymi z tej pierwszej decyzji po prostu to realizować. Nie robiąc w tej chwili jakichś takich ruchów typu wyprowadzanie szkoły, bo to jest po prostu niepotrzebne na tą chwilę, no naprawdę. Więc po pierwsze, oddzielamy remont od tych spraw bieżących, które są do zrobienia w krótkim tempie. Po drugie, i to jest też bardzo istotne, i ten temat też chcę podkreślić, oddzielmy znów dwie sprawy, bo mamy remont bursy i mamy remont szkoły. Nie wrzucajmy tego do jednego worka, bo w tej chwili wynika z tego, co słyszę, mniej więcej tak, że przez to, że będzie remont bursy, to szkoła ma problem. Otóż wcale tak nie powinno być. Remont, rozumiem, jest bursy zaplanowany, ta inwestycja powinna być w roku 2015 zrealizowana, ale w moim przekonaniu nie powinno to w żaden sposób wpływać na bieżące funkcjonowanie szkoły, ponieważ szkoła powinna mieć zapewnioną drogę ewakuacyjną. Mało tego, z tego co wiem, a byłem również na tej komisji gospodarki 2 dni temu, była na ten temat dyskusja, była obecna bardzo merytoryczna pani doktor Mariola Mirowska, przewodnicząca pani prezes Stowarzyszenia Absolwentów, i ona generalnie opowiadała nam pewnego rodzaju rys historyczny tej sytuacji. Ta droga ewakuacyjna od strony Placu Jacka, od strony ryneczku powinna być, ona tam powinna być zapewniona. To, że jej nie ma, no to jest pytanie dlaczego. I pytanie, kto jest za to odpowiedzialny, bo wygląda na to, że ktoś po prostu przez te ostatnie 10 lat czegoś nie dopilnował. Więc tu jest propozycja i prośba do pana prezydenta, bo ja nie umiem odpowiedzieć na pytanie, czy to jest odpowiedzialność pana prezydenta, czy to jest odpowiedzialność dyrekcji szkoły. Dopilnujcie tego, żeby ta droga ewakuacyjna była i wówczas remont bursy w ogóle nie będzie stanowił przeszkody dla procesu edukacyjnego w Liceum Słowackiego. Remont się będzie sobie toczył, bramę będzie można, rozumiem, czy będzie trzeba zamknąć, bo tak wynika z potrzeb remontu bursy, natomiast proces edukacyjny w szkole będzie mógł się normalnie odbywać, komunikacja, uczniowie będą się mogli dostać na teren szkoły od strony wejścia ewakuacyjnego, które po prostu, od strony drogi ewakuacyjnej, która po prostu teraz na bieżąco powinna już tam być. Myślę, że jeśli nawet jej nie ma, no to ja bardzo proszę pana prezydenta, żeby uruchomił swoje służby, żeby w trybie pilnym doprowadziły do tego, żeby ta droga tam była. No to jest kwestia porozmawiania z, myślę, właścicielami Placu Jacka, porozmawiania z reprezentacją kupców z targowiska Ryneczek i myślę, że na pewno jakieś wspólne rozwiązanie się znajdzie, tylko po prostu trzeba włożyć w to trochę więcej pracy, tak? Decyzja o przenosinach ma to do siebie, że jest dość łatwa. Pakujemy się i w drogę, tak? Natomiast w tym drugim przypadku, który ja proponuję, no trzeba niestety trochę pocierpieć, być może jakiś kompromis wypracować, być może nad czymś się wspólnie zastanowić, natomiast to się na pewno da zrobić, proszę państwa.
Jeśli chodzi o środki finansowe, no to myślę, że potwierdzam w pełni to, co powiedział mój kolega, pan Konrad Głębocki.
Bardzo proszę o kończenie. Mamy statut i długość wypowiedzi.
Panie przewodniczący, ja zabiorę głos raz, proszę mnie nie ograniczać, naprawdę zmierzam do końca.
Bardzo proszę. Statut pana radnego ogranicza.
Chcę powiedzieć tak, w przypadku gdyby były jakiekolwiek problemy finansowe, na przykład chociażby z tymi pracami bieżącymi, bo różne komunikaty płynęły, cały czas takie jakieś dziwne informacje docierają drogą nieoficjalną, że podobno nie było pieniędzy na wdrożenie tych drobiazgów. Jeśli nawet szkoła nie miała w bieżących potrzebach, to przecież jest kwestią dosłownie 2 tygodni zwołanie sesji nadzwyczajnej, w której by można te pieniądze przesunąć. No tu kolega Piotr Wrona we wcześniejszym punkcie zwrócił uwagę też na tą dysproporcję środków między bursą a Liceum Słowackiego. Mnie to troszkę też niepokoi, bo wyczuwam w tym pewnego rodzaju taką, no nie chcę tego tak może formułować mocno, ale jest ta dobra bursa i ten zły Słowacki. To trochę mnie... Natomiast odniosę się do jeszcze jednej bardzo istotnej kwestii, bo teraz trwa nabór. Szanowni Państwo, my w tej chwili pracujemy, to jest operacja na żywym organizmie, tak? Bo szkoła to nie budynek. Szkoła to także, a może przede wszystkim ludzie. To są uczniowie, to są absolwenci, to są przyszli uczniowie, to jest kadra pedagogiczna. Jeżeli my w tym momencie podejmujemy pewne działania, naprawdę, które no, mogą nieść jakieś daleko idące konsekwencje, no to musimy mieć świadomość tego, że ludzie związani ze Słowackim to obserwują. Może faktycznie się tak wydarzyć, że te działania nie pozostaną bez wpływu na nabór, tak? I na przyszłość tej szkoły. Więc tutaj rzeczywiście prosiłbym o rozwagę, ponieważ w moim przekonaniu tej rozwagi brakuje. Na Komisji Gospodarki z ust między innymi pani przewodniczącej Mirowskiej usłyszeliśmy rzeczy, które mnie osobiście zbulwersowały. Ponieważ z tego, co się dowiedziałem, ja nie jestem absolwentem Słowackiego, więc tak jakby tutaj no, ja się doposażam w tą wiedzę na bieżąco, to się okazuje, że osoby, które w zasadzie nie powinny w ogóle się w tej sprawie wypowiadać, wypowiadają się i to autorytatywnie, na zasadzie takiej, że no pewne osoby z sąsiedztwa, jak już wspomniałem, już wiedzą, co się stanie, gdzie kto pójdzie i tak dalej, i tak dalej. No, ja myślę, że tu pan prezydent powinien nad tym zapanować, żeby jego podwładni jednak tych informacji tak nie szermowali nimi. Natomiast chciałbym też mimo wszystko prosić, ja może mówię w sposób taki trochę emocjonalny, ale to jest po prostu mój styl. Natomiast na Komisji Gospodarki mieliśmy również bardzo mocną dyskusję. Pan prezydent Stefaniak apelował o to, żeby tych emocji uniknąć. Zgadzam się z tym. Trzeba rozmawiać merytorycznie, natomiast ja bardzo również proszę, żeby strona prezydencka tych emocji unikała, żeby nie padały sformułowania tego typu, że pani dyrektor szkoły wydaje jakieś kretyńskie oświadczenia. To zostało...
Moment, moment. Ja staram się być obiektywny. To nie jest wcale tak, że ja pani dyrektor jakoś tak bardzo w tym miejscu bronię, bo uważam na przykład, że powinna od tych decyzji, skoro je otrzymała, powinna się odwołać. Ja bym na jej miejscu to zrobił. Gdyby te decyzje nie były prawomocne, to prawdopodobnie, i tutaj pan prezydent kiwa głową, że się ze mną zgadza, to prawdopodobnie nie mielibyśmy problemu. Więc ja również niestety w działaniu dyrekcji szkoły no widzę pewnego rodzaju chaos. Muszę to powiedzieć z pewnym smutkiem, bo być może wiele rzeczy, gdyby zostało poprowadzonych inaczej, to ten problem nie byłby aż tak nabrzmiały. Natomiast powiem Państwu w ten sposób. Ja oczekuję jako radny miasta Częstochowy od pana prezydenta spokojnego przygotowania harmonogramu prac związanych z doprowadzeniem budynku do zgodności z tymi decyzjami, harmonogramu takiego, żeby w miarę możliwości nie wyprowadzać szkoły poza jej budynek, ewentualnie jeżeli byłoby to nieodzowne, to niech się to dzieje z jak najmniejszym uszczerbkiem. Być może da się remontować budynek etapami, nie umiemy w tej chwili na to pytanie odpowiedzieć. Być może sporą część tych najbardziej uciążliwych prac dałoby się zrealizować w roku 2016 w okresie wakacyjnym. Też na to pytanie w tej chwili nie umiemy odpowiedzieć. Natomiast myślę, że rzeczywiście epatowanie tą ulicą Legionów jest w tej chwili daleko przedwczesne. I w tym miejscu chciałbym już, kończąc tą opowieść, przypomnieć Państwu, tutaj pan przewodniczący na pewno mi nie będzie przerywał, bo to jest również historia, którą zna jako absolwent Słowackiego, że w 1980 roku miała miejsce sytuacja może nie identyczna, ale jednak w pewnych uwarunkowaniach dość podobna. Otóż wiał wtedy wiatr historii. Ówczesne władze partyjne, bo tak to wtedy wyglądało, Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, Komitet Miejski zdecydował o przeprowadzeniu Słowackiego do posesji na ulicę Pułaskiego, gdzie obecnie mieści się zespół szkół plastycznych. Do Słowaka miała być wprowadzona jakaś inna szkoła, ja w tej chwili nie wiem jaka. Ówczesny dyrektor szkoły, pan Tomasz Kołodziejczyk, mocno się temu sprzeciwiał, został wezwany na dywanik do pierwszego sekretarza Komitetu Miejskiego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i usłyszał, że jeżeli będzie, że tak powiem, protestował, to zostanie zmieniony dyrektor. Tak też się stało. Na jego miejsce przyszła pani Halina Piekacz. Nawiasem mówiąc, historia oceniła to w ten sposób, że po pani Halinie Piekacz nie ma nawet zdjęcia w tej chwili w monografii gimnazjum, którą 1 września 1980 roku uczniowie wybuczeli na apelu, bo były wtedy organizowane w poniedziałki takie apele, gdzie mówiło się o towarzyszu Edwardzie Gierku. Pani dyrektor nie wytrzymała zbyt długo tej presji, była tym dyrektorem bodaj kilka miesięcy, później trafiła w pewne miejsce, o którym nie chciałby to mówić, natomiast dyrektor Tomasz Kołodziejczyk wrócił i był tym dyrektorem jeszcze przez następnych 11 lat, a szkoła oczywiście po kilkumiesięcznym okresie banicji wróciła na swoje miejsce i szczęśliwie pozostaje tam do tej pory. Życzyłbym sobie i Państwu, żeby tak było nadal. A przestroga z tej historii niech pozostanie dla nas wszystkich przestrogą, nie powielajmy błędów poprzedników. Dziękuję.
Dziękuję.